Czy wiesz, co dzieje się 5 sekund po twojej śmierci? Ojciec Pio to widział i objawił. To, co opisał, różni się od wszystkiego, co kiedykolwiek słyszałeś o przeznaczeniu dusz. To nie piekło, to nie niebo. To coś znacznie głębszego, bardziej tajemniczego i bardziej bolesnego. To czyściec. Ale nie myśl sobie, czyściec to nie okrutna kara, to objęcie świętego Boga duszy jeszcze niedoskonałej. Ojciec Pio mówił, że płomienie czyśćca nie są jak te na ziemi. To płomienie miłości. To dusze, które cierpią, bo kochają, a jeszcze nie mogą zobaczyć tego, którego kochają. Płaczą w ciszy, uwięzione między miłosierdziem a płonącym pragnieniem nieba. Ojciec Pio miał wizję i opowiadał, że czyściec ma różne poziomy, jakby to były duchowe schody prowadzące do chwały. Na pierwszym są dusze, które wciąż noszą w sobie cienie, próżność, dumę, przywiązania, duchową obojętność. Odczuwają nieobecność Boga jak ciemność. Na drugim, już świadome boskiej miłości, płaczą, że nie kochały bardziej. Za każdą nieodmówioną modlitwę, każde nieprzebaczone przewinienie. Na trzecim są ci, którzy mają wkrótce wejść do raju. Już nie czują strachu, tylko boską tęsknotę. I ta miłość, która pochłania, to ostatni ogień. Ale nie wszystkie dusze tylko tam czekają, niektóre proszą o pomoc i się pokazują. Jeśli wierzysz w słowa Ojca Pio, napisz w komentarzach: Ojcze Pio, wstawiaj się za mną. Twój gest może dotrzeć do tysięcy serc, które potrzebują tej wiadomości. Ojciec Pio z Pietrelciny nie był zwykłym kapłanem. Nosił na swoim ciele stygmaty Chrystusa przez 50 lat. Miał dar bilokalności, czytał w duszach ludzkich, uzdrawiał nieuleczalnie chorych, ale jego największym darem były wizje świata duchowego. Widział to, czego my nie widzimy. Słyszał to, czego my nie słyszymy. I objawił prawdy o czyśćcu, które wstrząsają sercem. Czyściec to nie miejsce tortur, jak niektórzy błędnie sądzą. To stan duszy, która kocha Boga, ale jeszcze nie jest gotowa stanąć przed Jego świętością. Wyobraź sobie człowieka pokrytego błotem, który chce objąć swoją ukochaną w białej sukni. Nie może tego zrobić, dopóki się nie oczyści. Tak jest z duszami w czyśćcu. Kochają Boga tak bardzo, że cierpią z powodu każdej skazy, która je od Niego oddziela. Ojciec Pio otrzymywał te objawienia podczas ekstaz modlitewnych. Anioł stróż prowadził go przez różne poziomy czyśćca. Widział dusze w różnych stanach oczyszczenia. Słyszał ich płacz, ale też ich pieśni nadziei i uczył się, jak żyjący mogą im pomóc. Co to oznacza dla ciebie? Że każda modlitwa, każda msza święta, każdy akt miłosierdzia może uwolnić duszę z lat cierpienia. Ojciec Pio mówił: Jedna szczera modlitwa za zmarłych ma większą moc niż 1000 luksusowych kwiatów na grobie. Te dusze nie są dalekie od nas. Są blisko, bardzo blisko. Modlą się za nami, czekają na naszą pomoc, pragną naszej miłości. I gdy im pomożemy, stają się naszymi najsilniejszymi orędownikami w niebie. Ojciec Pio ostrzegał też, wielu umiera nieprzygotowanych. Dobrych ludzi, ale zaniedbanych duchowo. Ludzi, którzy żyli tak, jakby nigdy nie mieli umrzeć. Czyściec jest pełen takich dusz, kochających Boga, ale nieprzygotowanych na spotkanie z Nim. Dzisiaj odkryjesz trzy największe objawienia Ojca Pio o czyśćcu. Objawienia, które mogą zmienić twoje życie duchowe na zawsze. Pierwszego objawienia Ojciec Pio doświadczył podczas nocnej adoracji. Nagle poczuł, że jego dusza zostaje uniesiona poza ciało. Anioł stróż prowadził go przez mglistą przestrzeń, gdzie słychać było odgłosy płaczu mieszającego się z modlitwą. To czyściec, powiedział anioł. Popatrz i naucz się. To, co zobaczył, przekraczało jego wyobraźnię. Czyściec nie był jednym miejscem, ale trzema poziomami duchowej rzeczywistości, każdy odpowiadający różnemu stopniowi oczyszczenia duszy. Na pierwszym poziomie, najniższym, panowała gęsta ciemność. Ojciec Pio widział dusze spowite mgłą, która zdawała się emanować z nich samych. To były dusze obciążone ziemskimi przywiązaniami, dumą, próżnością, materializmem, duchową obojętnością. Nie płonęły w fizycznym ogniu, ale ich cierpienie było nieopisane. Odczuwały nieobecność Boga jak lodowatą pustkę w sercu. Najbardziej bolesne było to, że już wiedziały, jak bardzo Go kochają, ale ich własne grzechy tworzyły między nimi a Nim nieprzeniknioną barierę. Widzisz te dusze? Zapytał anioł. To są ci, którzy przez życie stawiali siebie przed Bogiem. Teraz muszą nauczyć się prawdziwej pokory. Ojciec Pio opowiadał później, że na tym poziomie dusze uczą się zapominać o sobie. Każdy przejaw dumy, każde ziemskie przywiązanie musi zostać wypalone z ich serc. Czas? Może to być wiek, może 1000 lat, ale dla nich to wieczność bólu. Na drugim poziomie atmosfera była już jaśniejsza. Dusze tam przebywające emanowały delikatnym światłem. Ojciec Pio czuł bijące od nich ciepło miłości do Boga. Ale ich cierpienie było jeszcze bardziej przejmujące niż na pierwszym poziomie. Dlaczego? Bo teraz w pełni rozumiały, jak bardzo zaniedbały miłość podczas ziemskiego życia. Te dusze płaczą, tłumaczył anioł, bo teraz wiedzą, ile razy mogli kochać bardziej, ale tego nie robili.
Żałują każdej niewykorzystanej okazji do czynienia dobra, każdej nieodmówionej modlitwy, każdego nieprzebaczonego obrazy. Ojciec Pio widział dusze obejmujące się nawzajem, pociesza się w swojej tęsknocie. Ich płacz był jak pieśń, bolesna, ale pełna nadziei. Wiedziały, że są blisko nieba, ale ta bliskość czyniła ich pragnienie jeszcze bardziej palącym. Na trzecim, najwyższym poziomie panowała już jasność. Dusze tam przebywające świeciły jak gwiazdy. Ich cierpienie było najmniejsze, ale zarazem najbardziej czyste. To była tęsknota miłości, która zna swój cel i wie, że już wkrótce go osiągnie. One już nie boją się Boga, wyszeptał anioł. Kochają Go tak bardzo, że każda sekunda bez Niego jest dla nich wiecznością. Ale ta miłość ich oczyszcza. To jest ostatni ogień. Ogień świętej tęsknoty. Ojciec Pio zobaczył też, jak dusze z trzeciego poziomu niekiedy zstępują na niższe, by pocieszyć i umocnić te, które cierpią bardziej. Miłość w czyśćcu nie zna granic. To wspólnota dusz połączonych jednym pragnieniem oglądania Boga twarzą w twarz. Gdy wizja się skończyła, ojciec Pio długo płakał. Zrozumiał, że życie na ziemi to przygotowanie. Każdy dzień, każda modlitwa, każdy akt miłości albo przybliża nas do Boga, albo wydłuża nasz pobyt w czyśćcu. Ale nie wszystkie dusze w czyśćcu tylko cierpią w milczeniu. Niektóre otrzymują pozwolenie, by się pokazać żyjącym i prosić o pomoc. I ojciec Pio był świadkiem wielu takich spotkań. Pewnej nocy, gdy ojciec Pio modlił się w swojej celi, usłyszał delikatne pukanie do drzwi. Gdy otworzył, zobaczył wysokiego mężczyznę w habicie franciszkańskim. Ale coś było w nim dziwne. Jego postać zdawała się być przezroczysta, a z jego oczu płynęły łzy. Ojcze, powiedział nieznajomy, jestem bratem Markoem, który zmarł w tym klasztorze 10 lat temu. Proszę cię o jedną mszę świętą. Jestem uwięziony w czyśćcu za to, że odprawiałem mszę z roztargnieniem i pośpiechem. Myślałem więcej o codziennych sprawach niż o Chrystusie, którego trzymałem w rękach. Ojciec Pio nie wahał się. Następnego dnia odprawił mszę świętą w intencji brata Marka, a tej samej nocy, podczas modlitwy, zobaczył go ponownie. Tym razem jego twarz promieniała radością, a aniołowie prowadzili go ku niebiańskiemu światłu. Dziękuję ci, szepnął brat Marko. Jedna msza świętą odprawiona z miłością uwolniła mnie z 10 lat cierpienia. Teraz będę się modlił za ciebie w niebie. Ta historia nie była wyjątkiem. Ojciec Pio regularnie spotykał dusze zmarłych. Przychodziły do niego szczególnie w nocy, gdy jego duch był najbardziej otwarty na świat nadprzyrodzony.
Były to dusze kapłanów, zakonnic, zwykłych wiernych. Wszystkich łączyło jedno – potrzebowały modlitwy żyjących. Jedna z sióstr opowiadała ojcu Pio, że pojawiła się jej zmarła matka. Kobieta błagała córkę o odprawienie nowenny mszy świętych, bo była uwięziona w czyśćcu za to, że przez życie za mało modliła się za innych zmarłych. Kto zapomina o duszach w czyśćcu, mówiła, sam może być zapomniany, gdy tam trafi. Ojciec Pio uczył, że dusze czyśćcowe mogą się ukazywać na różne sposoby. Czasem we śnie, czasem jako delikatna obecność, którą czujemy, ale nie widzimy. Mogą też dawać znaki. Zapach kwiatów bez źródła, nagłe uczucie chłodu, dźwięki bez przyczyny. Nie robią tego, by nas przestraszyć, ale by przypomnieć nam o swojej potrzebie. Te dusze nie krzyczą, tłumaczył ojciec Pio. Ich obecność jest cichą prośbą. Nie mogą już same sobie pomóc. Potrzebują naszej miłości, naszych modlitw, naszych ofiar. Ostrzegał też przed lekceważeniem takich doświadczeń. Gdy poczujesz niewyjaśnioną obecność, gdy coś w twoim sercu podpowie ci, by pomodlić się za zmarłych, nie ignoruj tego. To może być dusza błagająca o pomoc. Ale uwaga, nie wszystkie duchy, które się ukazują, pochodzą z czyśćca. Ojciec Pio uczył, jak je rozpoznać. Dusze czyśćcowe nigdy nie przynoszą strachu czy niepokoju. Przeciwnie, ich obecność napełnia serce współczuciem i pragnieniem modlitwy. Emanuje od nich pokój, mimo że same cierpią. Gdy spotkasz duszę z czyśćca, powtarzał ojciec Pio, nie bój się, pochyl głowę, odmów wieczny odpoczynek i obiecaj jej modlitwę. To wszystko, czego potrzebuje. I pamiętaj, każda dusza, której pomożesz, stanie się twoim orędownikiem w niebie. To inwestycja w twoją własną wieczność. Ale co dzieje się, gdy dusza w końcu zostaje uwolniona z czyśćca? To, co zobaczył ojciec Pio, przekracza ludzkie pojmowanie piękna i chwały. Podczas jednej z wizji ojciec Pio znajdował się na trzecim poziomie czyśćca, wśród dusz, które były już blisko wyzwolenia. Nagle przestrzeń wypełniła się niebiańską muzyką. Z góry zstąpiło światło tak jasne, że ojciec Pio musiał zasłonić oczy. W tym świetle pojawili się aniołowie, istoty tak piękne, że ich widok napełniał serce nieskończoną radością. Czas, powiedział jeden z aniołów do duszy, która klęczała w modlitwie. Twoje oczyszczenie jest zakończone. Chodź oglądać tego, którego kochałaś przez całe życie i za którym tęskniłaś w czyśćcu. Ojciec Pio obserwował, jak dusza podnosi się z ziemi.
Jej ciało duchowe zaczęło emanować światłem coraz jaśniejszym, aż zmieniła się w płomień koloru błękitnego. Czysty, piękny, pełen miłości. Ten płomień unosił się w górę, otoczony przez anielski chór, który śpiewał Święty, święty, święty. To dusza wchodząca do nieba, wyszeptał anioł prowadzący ojca Pio. Spójrz, jak cała jej istota przemienia się w miłość. Już nie ma w niej niczego, co mogłoby ją oddzielić od Boga. Ale to nie był koniec wizji. Ojciec Pio zobaczył, co dzieje się, gdy ta dusza przekracza bramy nieba. Cała przestrzeń niebiańska zadrżała z radości. Święci i błogosławieni wyszli na spotkanie nowo przybyłej duszy. Ale największy zachwyt przyszedł, gdy dusza ujrzała Chrystusa. W tym momencie całe cierpienie czyśćca stało się niczym. Dusza zrozumiała, że każdy moment bólu był konieczny, każda łza oczyszczająca. Teraz, patrząc na Chrystusa, wiedziała, że była tego warta każda sekunda oczekiwania. Ból czyśćca, tłumaczył później ojciec Pio, to ból kobiety rodzącej. Cierpienie jest straszne, ale gdy trzyma w ramionach dziecko, zapomina o wszystkim. Tak dusza, która wchodzi do nieba, zapomina o całym cierpieniu czyśćca. Zostaje tylko miłość, radość i wdzięczność. Ale wizja przyniosła jeszcze jedno objawienie. Ojciec Pio zobaczył, jak ta uwolniona dusza natychmiast zaczęła się modlić za tych, którzy jej pomogli na ziemi. Jej modlitwy miały teraz moc nieograniczoną, bo była już w niebie zjednoczona z Bogiem. Widzisz? Zapytał anioł. Kto pomaga duszom w czyśćcu, zyskuje najsilniejszych orędowników w niebie. Ta dusza będzie się modliła za swoich dobroczyńców aż do końca świata. Ojciec Pio widział też, jak uwolniona dusza otrzymuje misję pomocy innym duszom w czyśćcu. Mogła teraz zstępować do nich z pociechą, przekazywać im siłę, przypominać im o bliskości wyzwolenia. To objawienie zmieniło życie ojca Pio. Zrozumiał, że każda msza święta, każdy różaniec, każdy akt pokuty za zmarłych nie tylko im pomaga, ale także przygotowuje mu miejsce w niebie, bo dusza, którą uwolnisz z czyśćca, będzie ci wdzięczna przez całą wieczność. Nie ma lepszej inwestycji, mówił ojciec Pio, niż pomaganie duszom w czyśćcu. To jedyna inwestycja, która przynosi zyski w niebie. Ale te objawienia niosły też przestrogę. Objawienia były jasne, ale ojciec Pio wiedział, że musi przekazać ludziom konkretne sposoby pomocy duszom w czyśćcu. To nie teoria, to duchowa rzeczywistość, która wymaga działania. Najsilniejszą bronią w walce o duszę, uczył ojciec Pio, jest msza święta. Jedna msza ma większą wartość niż tysiące modlitw, bo w mszy Chrystus ponownie składa siebie w ofierze za grzechy, także za grzechy dusz w czyśćcu. Zalecał też codzienne odmawianie różańca w intencji zmarłych. Każde zdrowaś Maryjo, mówił, to kropla rosy na płonącą duszę w czyśćcu. A gdy odmówisz cały różaniec, to jakbyś wylał na nią strumień łagodzącej wody.
Przestrzegał przed myśleniem, że tylko wielkie ofiary mają znaczenie. Czasem jeden szklanka wody podana w imię zmarłych, jeden kawałek chleba, z którego zrezygnujesz, jeden wieczny odpoczynek odbyty z miłością, to wystarczy, by uwolnić duszę po latach cierpienia. I tu opowiem Ci prawdziwą historię, która wydarzyła się we Włoszech za życia ojca Pio. Maria Benedetta była prostą kobietą z małej wioski pod Neapolem. Gdy jej ojciec zmarł nagle na zawał serca, bez możliwości spowiedzi, Maria pogrążyła się w rozpaczy. Czy jej kochany ojciec trafił do czyśćca? A może do piekła? Postanowiła napisać list do ojca Pio. W odpowiedzi dostała krótką karteczkę. Córko, twój ojciec potrzebuje twojej pomocy. Nie płacz, działaj. Odpraw nowennę mszy świętych i codziennie odmawiaj różaniec przez 9 dni. Bóg jest miłosierny. Maria posłuchała. Mimo że była biedna, zebrała pieniądze na 9 mszy świętych. Każdego dnia klękała w kościele i odmawiała różaniec, płacząc i prosząc Boga o miłosierdzie dla ojca. Ósmej nocy miała sen. Zobaczyła ojca w jasnym, białym ubraniu. Uśmiechał się i wyglądał na młodszego, niż gdy umarł. Podszedł do niej i powiedział: Mario, dziękuję ci. Twoja miłość otworzyła mi drogę do nieba. Już jestem wolny. Następnego dnia, gdy szła do kościela na ostatnią mszę z nowenny, poczuła intensywny zapach róż. Ale nie było nigdzie żadnych kwiatów. Zapach towarzyszył jej przez cały dzień. To był znak, że ojciec rzeczywiście został uwolniony. Kilka miesięcy później Maria otrzymała kolejny list od ojca Pio. Córko, twój ojciec modli się teraz za ciebie w niebie i czuje, że ty sama będziesz żyła długo i szczęśliwie, bo masz w niebie potężnego orędownika. Maria żyła jeszcze 40 lat. Jej życie pełne było błogosławieństw i niezwykłych zbiegów okoliczności, które zawsze przychodziły wtedy, gdy najbardziej potrzebowała pomocy. Była przekonana, że to ojciec się za nią wstawia z nieba. Ta historia pokazuje moc modlitwy za zmarłych, ale też objawia coś więcej. Gdy pomagamy duszom w czyśćcu, nie tylko je uwalniamy, także przygotowujemy sobie wspaniałą przyszłość w wieczności. Ojciec Pio przestrzegał też przed lekceważeniem tej praktyki. Ilu ludzi, mówił, będzie się skarżyć w dniu sądu, mogłem zostać uwolniony dużo wcześniej, gdyby tylko ktoś się za mnie pomodlił. Nie bądź tym, który mógł pomóc, a nie pomógł. Na krótko przed śmiercią ojciec Pio powierzył swojemu najbliższemu współbratu, bratu Modestynowi, objawienie, które dotąd trzymał w tajemnicy.
Najzapomniasze dusze w czyśćcu, wyszeptał ojciec Pio. To te, które najwięcej się modlą za żyjących. One otrzymały specjalną łaskę od Boga. Mimo że same cierpią, mogą wstawiać się za tymi na ziemi. I pewnego dnia te dusze spłacą nasz dług przed Bogiem. To znaczy, że każda dusza, za którą się modlisz dzisiaj, może być tą, która będzie cię ratować w dniu twojego sądu. Ale ojciec Pio ostrzegał też przed powszechnym błędem. Czyściec jest pełen dobrych ludzi. Ludzi, którzy chodzili do kościoła, którzy byli uczciwi, którzy kochali swoje rodziny. Ale żyli tak, jakby nigdy nie mieli umrzeć. Odkładali spowiedź na później. Modlili się z roztargnieniem, wybaczali niechętnie. Byli lukewarmni w wierze. To nie są źli ludzie, powtarzał, to są nieprzygotowani ludzie i ich oczyszczenie trwa długo, bardzo długo. Czy ty jesteś przygotowany? Czy twoja dusza jest czysta przed Bogiem? Czy modlisz się gorliwie, czy też mechanicznie? Czy wybaczasz od serca, czy tylko z obowiązku? Te pytania nie mają na celu cię nastraszyć, ale obudzić. Bo jeden dzień prawdziwego nawrócenia na ziemi może być wart więcej niż lata oczyszczenia w czyśćcu. A teraz zapytam cię wprost, ile dusz czeka właśnie na ciebie? Czeka, żebyś zapalił świeczkę, żebyś odmówił różaniec, żebyś poprosił o mszę świętą. Czekają na akt miłości, który je uwolni. Nie ignoruj tego wezwania, bo pewnego dnia, gdy staniesz przed Bogiem, może podejdzie do ciebie tłum uśmiechniętych dusz. I jedna z nich powie: wszedłem do nieba, bo ty się za mnie modliłeś. I wtedy zrozumiesz największą tajemnicę, że kochanie dusz w czyśćcu to przygotowywanie własnej drogi do nieba. Jeśli to przesłanie dotknęło twoje serce, napisz w komentarzach: dusze czyśćcowe, wstawiajcie się za nami. I podziel się tym nagraniem z kimś, kto może potrzebować tej wiedzy. Zapal teraz świeczkę. Pomódl się za zapomnianą duszę. Coś się zmieni dla niej i dla ciebie. Na koniec słowa samego Ojca Pio. Módlcie się, miejcie wiarę i nie martwcie się. Ochrona jest bliżej, niż sobie wyobrażacie.